Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się pan młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie starczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny.
Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Dzisiaj Pan Jezus chce nas obudzić, żebyśmy nie spali i czuwali. To Królestwo Boże podobne jest do dziesięciu panien. Mądrych pięciu i tych pięciu, no głupich. Bo tak naprawdę każde z tych y, dziesięciu panien pod koniec mają oliwę. Tylko że te pięć miało oliwę cały czas, dodatkową, natomiast te głupie żyły chwilą obecną. W tym momencie miały, potem się skończyła, potem nie miały. Potem je sobie kupiły, ale już było za późno. Nie weszły do Pana Młodego na ucztę weselną. Czyli nie weszły do nieba. Jakie to są panny nieroztropne, czyli głupie? Takie panny, które nie planują, żyją chwilą obecną, nie inwestują. Co to jest ta oliwa? Oliwa może symbolizować mądrość Ducha Świętego. Mądrość, którą zdobywa się przez bojaźń Bożą, przez nawrócenie, przez zmianę swojego życia na dobre uczynki. Ta oliwa potem zamienia się w światło. Niech wasze światło świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie.
Ta oliwa to także łaska uświęcająca. To dar przyjmowania w sakramencie pokuty i pojednania tej mocy z wysoka. Nie wystarczy należeć do Kościoła, nie wystarczy nawet co niedziela chodzić do Kościoła, ale trzeba się nawracać, trzeba zmieniać swoje serce. Ogród oliwny to miejsce, gdzie Pan Jezus bardzo się pocił. Ja tu się pocę tak tylko zwykłym potem, ale Pan Jezus pocił się potem, który był pełen krwi. Był jakby miażdżony. Żeby powstała oliwa, trzeba zmiażdżyć oliwkę. Co nas tak naprawdę miażdży w naszym życiu? Upokorzenia. Miażdży nas, nas nasz codzienny krzyż. Rezygnacja z naszej woli na rzecz woli Bożej. W ten sposób gromadzimy sobie oliwę do tego, żeby później być światłem świata, rozświetlać ciemności. Natomiast kiedy przyjmujemy postawę, no jakoś to będzie, ważne, że jeszcze teraz jest dobrze i żeby było tak, jak było, no to tak naprawdę, kiedy nawet jest dobrze, a się nie nawracamy, nie zmieniamy, nie, nie korygujemy naszego myślenia, swojego postępowania, nie dajemy się zmiażdżyć przez Pana Boga Jego słowem, Jego wolą, Jego krzyżowaniem naszej woli, to wtedy rzeczywiście y, może nam w pewnym momencie zabraknąć tej oliwy. Co to znaczy czuwać? Święty Jan Paweł drugi, kiedy był na Jasnej Górze, tłumaczył młodzieży, że czuwać to znaczy nie zamazywać. Nazywać zło złem, a dobro dobrem. A więc y, bardzo mocno rozgraniczać różnicę między dobrem a złym, złem. Nie usprawiedliwiać się łatwo, że to wszyscy robią, że to takie czasy, że ja to musiałem, to jest normalne, to jest moje prawo. I jeżeli nie nazywam zła złem i z nim nie walczę, to zło się zaczyna rozwijać i staje się częścią mnie. I wtedy łatwiej jest powiedzieć, ja nie chcę być w takim kościele, gdzie ja ciągle muszę słyszeć, że muszę się nawracać. Ja wolę zrobić apostazję, tak jak powiedziała pewna, e, pewna piosenkarka, która powiedziała, że się spowiadała co tydzień z masturbacji i w końcu stwierdziła, że to nie ma sensu i że dokona apostazji. Człowiek, który chce mieć oliwę, oliwę, która pozwoli wejść do Królestwa Niebieskiego, Nie powinien się załamywać, gorszyć sobą, że jest słaby, właśnie wtedy, kiedy upokarza się przed Bogiem w sakramencie pokuty i pojednania, kiedy podejmuje akty upokorzenia, uniżenia, to wychodzi z niego ta oliwa. Może Pan Bóg w ten sposób dopuszcza też jego upokorzenie przez grzech, po to, żeby w sakramencie pokuty i pojednania jeszcze był bliżej Boga. Może gdyby był doskonały, nie chciałby przychodzić do Pana Boga, nie chciałby yy, prosić o miłosierdzie. Stawałby jak faryzeusz, dumny i chwalił się przed Bogiem i mówi: dobrze, że nie jestem taki jak ci grzesznicy. A to jest pycha. Celnik, który bił się w piersi, on w ten sposób jakby wyciskał swojego serca tą Bożą oliwę, oliwę nawrócenia, dobrych uczynków, przemiany, która jest owocem upokorzenia przed Bogiem, uniżenia i prośby o, o przebaczenie. Prośmy dzisiaj, aby Chrystusowy krzyż uczył nas tej prawdziwej mądrości, abyśmy pod krzyżem otrzymywali Bożą oliwę, żebyśmy mieli te zapasy na całe życie, tej Bożej oliwy, żeby nam nie zabrakło, żebyśmy się nie pogubili w ciemnościach, bo świat chce nas zwieść, wprowadzić w sen, który oszuka nas, spowoduje, że będziemy myśleli, że wszystko jest w porządku. A Pan Jezus chce nas budzić. Dzisiaj przebudziła mnie burza, były pioruny. To też jest taki znak, żebyśmy się budzili do pracy nad sobą, do nawracania, na tę drogę przemiany serca, wyciskania z tego serca Bożej oliwy, żebyśmy byli światłem świata. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.